Halo, halo, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek symulator farmy i jak widzicie pozbyłem się w końcu tych wszystkich drzew. Moi drodzy, jaka to jest męczarnia, jaka to jest udręka. Po prostu mi to konkretnie nie szło. Prawdopodobnie macie timelapsa tutaj z wycinki reszty drzew, bo pierwszą połowę już odcinek dawno jest na kanale. Jest to straszna męczarnia, Boże święty, żebym wiedział, no ale troszkę pieniądza wpadło, nie ma co. Zobaczcie, jak tutaj Fergusonek wygląda, cały upieprzony, po tym polu jeździł. Sprzęty wszystkie oddałem, na timelapsie było widać, ale jeszcze wam tutaj pokażę, <clears throat> jak to wyszło z zarobkiem. Tak więc dzisiejszego dnia zarobiłem, zobaczcie, pierwszy dzień 500 tysięcy plus 200 tysięcy, czyli 700 prawie tysięcy, a wydałem na sprzęty, różnorakie sprzęty wynajmowałem. Myślę, że za dużo wydałem na te sprzęty, łącznie tam około 130 tysięcy, nawet 140 bodajże. Tak więc można było to ukrócić jak najbardziej do 50-60 tysięcy łącznie w maksie, czyli ponad 600 tysięcy na plusie jestem. Byłbym, a w tej chwili no troszeczkę mniej, ale i tak jestem na plusie, jest fajnie, sympatycznie. Ale co najważniejsze, moi drodzy, to kurki tutaj ładnie sobie są, tylko kurki potrzebują przyjaciół. Pomimo tego, że kurek 400, to w dzisiejszym odcinku, tutaj zobaczcie takie pole, tutaj mówiłem, że to wyrównamy, bo jest tutaj spadek. Chciałbym tą krawędź wyrównać, a wtedy mam nadzieję, że tutaj będą mniejsze problemy z położeniem na przykład takich, moi drodzy państwo, owieczek. Tak, małe pastwisko i duże pastwisko. No 180 tysięcy, no to ładnie bym się wyprztykał z kasy, a chciałbym zostawić trochę może na pole, ale z drugiej strony mam dość dużo tych surowców, tych plonów, nasion, znaczy no tak, pszenicy, żyta i tak dalej, i tak dalej, jęczmienia, które mógłbym sprzedać. Tak więc 180 daje nam 250 owiec, a 65 tysięcy daje nam 80 owiec, czyli 80, 160, 240 razy 3, 65, 130, 195. No tak naprawdę aż nie ma takiej wielkiej przebitki między dużym a małym. W kurach wiadomo, to przebitka była większa. 250 owiec to by było dużo. Myślę, że 80 na początek by wystarczyło. A sprawdźmy wielkościowo, jak to wygląda ta 80. O, no 80 wygląda. No i tu prawie, prawie by się ją udało tutaj Coś tak, o, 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 o. Tylko chcę obniżyć ten teren, wiecie? A widzicie? Chcę ona obniżyć przy obniżonym, bo tutaj, o, możecie, o, dobra, dobra, źle, źle, źle. Tak, dlatego, że zobaczcie, jak tu jest właśnie nisko. O, to chciałaby, jest możliwość w ten sposób, z tym, że no, teren by mi obniżyło, więc ja na start sobie ten teren tam podwyższę. Jeszcze sprawdźmy tylko, jak większy. No większy, nie o wiele większy jest tak naprawdę, więc myślę, żebym... No nie no, obniżać terenu nie chcemy, my chcemy go tutaj podwyższyć, więc idziemy na teren, zmieniamy sobie na kwadracik, powiększamy go. Nie, co ja teraz robię? Nie mam żadnego pojęcia. Zmień siłę. My nie chcemy siły, tylko go po prostu powiększyć. O tak. I tak jak z tej perspektywy. O. I chcielibyśmy wyrównać właśnie do tego poziomu tutaj. O tak i co my chcemy, co my chcemy przenieść, wygładź, spłaszcz, zmień kształt, obróć kamerę, wygładź, obniż wstecz, podnieś. Spłaszcz my chcemy chyba, co? Przed tym wszystkim, moi drodzy, to ja wezmę sobie to zapiszę, żeby nie było problemu, że nagle wydam 200 tysięcy euro i nie będę miał pieniędzy, a tak to sobie mogę, mam 15 minut, żeby sobie cofnąć ten cały zapis i to jest bardzo ważne w takich zabawach. No i próbujemy. R1, spłaść, wygładź, obniż wstecz, podnieś. Coś mi tutaj brakuje. Przenieś, zmień średnicę, obróć kamerą. O, w ten sposób właśnie. Niestety nie chce mi tutaj pojechać w tym kierunku. Dobra, polecę już ten kawałek tutaj. O, i teraz można się bawić. No, poleciało niecałe 7000, więc okej. No i teraz zagrody dla zwierząt. Mniejsze, większe, mniejsze, większe. Wiadomo, więcej owieczek, 250. Weź to kup, człowieku. Ale później będzie sprzedaż wełny. Wełna to raczej w cenie jest. One potrzebują tutaj trawy, jakiejś tam może siana, wody, to wszystko praktycznie będziemy mieli. O, i tu już można, o, zobaczcie, pięknie, bezproblemowo. Tutaj mamy wjazd jeden z tej strony.
I tutaj dwa wjazdy takie i jeden taki. Wiecie, ja nie chcę sobie tutaj miejsca za dużo zabierać. Myślę, że tak byłoby w porządku. Tu trochę wąsko będzie, no ale trzeba tutaj kombinować, prawda? No bo tu jeszcze muszę mieć dla koni, świnek i krówek. Chciałbym się zmieścić tak naprawdę tutaj na tym polu ze wszystkim, chociaż wątpię, żeby mi się udało. No ale póki co będziemy sobie tutaj przybliżać. Czyli co? 180 tysięcy 85 euro. Cyk. No i mamy. Od dawna O, nawet tu już, gdzie ja jestem, panie. Patrzcie, zablokowało mnie, muszę do pojazdu wejść. Czyli wygląda to w ten sposób. No prawie jak jakieś kurniki, no. Czy coś widać przez szybkę? Nie. Cyk, cyk, cyk. Tu sobie ładnie wychodzą. Jedna jakaś zagródka, druga zagródka. I heja. No i super. I teraz będziemy kupywać. Jak widzicie, zostało 233 tysiące, czyli już na pole mi nie wystarczy żadne, ale to nie szkodzi. W następnym odcinku będę myślał, jak tutaj pozyskać więcej pieniążków. Tutaj zbiorę sobie i was też już zapraszam na odcinek ze zbioru i z siewu kukurydzy, ponieważ tu sobie zrobiłem. Słonecznika już trochę zebrałem. Teraz czas na kukurydzę, którą też oczywiście możemy sprzedać. I możemy tu otworzyć ze zwierzątkami owce białe. Oczywiście one będą się same rozmnażały, więc nie muszę kupować 250 sztuk. Setkę chętnie kupię. O, setkę to będzie 150 tysięcy? Wow, ululululu. No i w jakie tu sobie wybrać? Czarna owca? No, <laughs> jedna mogłaby być, ale to później. Jeżeli utrzymuje się cały czas ten trend, że rozmnażanie jest największe, jeżeli jest ilość ta sama, jeżeli chodzi o kolorystykę oraz rasę, no to myślę, że sobie wezmę może te. I teraz po prostu będzie trzeba sobie je kupować. Czyli 10 sztuk to jest 15 tysięcy, a 100 sztuk to jest 150 tysięcy. Myślę, że to jest dużo. 150 weźmiemy na pół, czyli 75 tysięcy wydamy na sam zakup plus transport, czyli 80 tysięcy. Myślę, że to jest fajna. Będziemy mieli 50 sztuk owieczek. I zostało nam 153 tysiące z groszem. No to powiem wam, ten wybieg jest taki malusieńki jak na te wszystkie 50 sztuk. Policzmy, ile ich jest. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 sztuki tu są, może 25. Dlatego tu troszeczkę nas oszukują.
O, cyk. I możemy sobie tu z góry na nie patrzeć. I co te nasze drogie owieczki potrzebują od nas? Bo to jest najważniejsze. Jeżeli chodzi o kury, to mają czystości tam słabiusieńko trochę, znaczy słabo, no 80% nie jest źle, zaraz tu im też pomożemy obczyścić. No i pszenicy, jęczmienia też mogę dorzucić kurom, żeby tutaj miały już wszystko, co trzeba. Owce, mamy 50 sztuk, wydajność wiadomo 0, przy pełnej, równej godzinie coś tutaj nam się zmieni, szybkość mnożenia, następne zwierzęta za oraz wełna. Warunki: czystość, woda, pokarm, trawa, siano. Zwierzęta zawsze potrzebują wody, dodatkowo muszą mieć czysto w miejscu karmienia, a niektóre potrzebują też słomy. Karm je dowolnym z następujących pokarmów. Wybrane najzdrowszego rodzaju pokarmu zapewni najlepsze rezultaty. No i tu, moi drodzy, zobaczcie, skuteczność jest 100% i w trawie, i w sianie, tak jak w kurkach, czy to przenica, czy jęczmień, nieważne. I tu, i tu mamy skuteczność 100%, więc wybieramy tego, co jest w sumie najtańsze w produkcji dla nas lub w kupnie ze sklepu, albo czego mamy najwięcej, czyli trawa, siano, trawa, siano. Już, moje drogie, ja was tutaj poczęstuję trawą i sianem. Sprzęcik zaraz wezmę do czyszczenia. Co tutaj mamy? Fędzik. No to weźmy. O Jezu, tu masz takie kółka duże. Dobra, lecimy do naszego fędzika. Gdzie jest nasz fędzik? Czy ja fędzika sprzedałem? Czekajcie. Nie, jest, dobra, schował się tutaj za przyczepą. Czyli najpierw fędzik ma na sobie łychę. To weźmiemy, obczyścimy naszym kurkom, żeby miały czystość z 80 na 100. I zaraz będziemy śmigać dalej. Niżej, panie. No co, jest jeszcze za wysoko? A tak, dobra. No i dobra. Teraz, moi drodzy, musimy trochę słomy lub trawy. Trawę mamy tam pod drzewem, słomę mamy tutaj w belach, więc myślę, że śmiało możemy wrzucić czy to jedną belę, czy jedno siano. I to, i to da radę, więc najpierw damy samą słomę. Wow, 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 spokojnie, panie, spokojnie.
Jak widzicie, muszę porządek jeszcze zrobić tutaj z tym całym moim sprzętem. Aha, dobra, dobra, czyli teraz też, <laughs> moi drodzy, potrzebujemy sprzętu. Co tutaj dajemy? Tu mamy jedno miejsce. Tu mamy drugie miejsce. Tutaj obstawiam, że będzie woda, bo tu są takie głębsze korytka. Czyli tą moją słomkę, czy ja mogę położyć po prostu tutaj tak w beli? Nie, nie mogę. Dobra. Czyli, moi drodzy, potrzebuję specjalnego urządzenia. Tylko gdzie je znaleźć i jak ono się nazywa? Nie pamiętam, ale zaraz sobie to znajdziemy. Pamiętam, jak wygląda, lecz nie pamiętam, jak się nazywa i gdzie je znaleźć. Lawety, tak, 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 nie, nie, nie. Technologia Bell, również nie. Dobra, momencik, zwierzęta tutaj nie. Wozy przeładunkowe, headery, nie, nie, nie. Kultywatory pługi, nie, brony, nie, siewniki, głębosze brony, sadzarki, ochrona roślin, chwastowniki, zbiorniki, rozrzutniki. Oczywiście, że nie rozrzutnik, kosiarki, zgrabiarki, przetrząsacze, piły łańcuchowe, zwierzęta. Otóż to. I to, moi drodzy, czy to jest to? Maszyna zbiera bele słomy i wykłada nią podłogę w zagrodach krów. Czyli tego nie chcemy. Tutaj maszyna zbiera bele słomy i wykłada nią podłogę w zagrodach krów. Nie chcemy. Maszyna zbiera bele słomy i wykłada nią podłogę w zagrodach krów. Maszyna zbiera bele słomy i wykłada nią podłogi w zagrodach. Wszystko dla krów? No co wy ludzie. Tutaj możemy kupić zbiornik na wodę. Aha. Czyli tak, czyli byśmy musieli użyć takiego paszowozu. Służy do mieszania kiszonki, siana, słomy w paszę mieszaną, ale my tej jeszcze nie potrzebujemy aż takiej mieszanki. Ta mieszanka można karmić krowy. I tu mamy taki sam. No i tu mamy najtańszy na wodę zbiornik, co oczywiście 7300 to byśmy chcieli. Zaraz sobie nawet go weźmy od razu może kupmy.
10 tysięcy. Tylko teraz jak nakarmić te? Czy ja muszę od razu paszowóz kupić, żeby sobie zrobić? Bo nie mam takiej typowo rozwalonej słomy i siana. Chociaż czy to trzeba je tym nakarmić, czy może im pościelić po prostu pokarm, trawa, siano. Tak więc tak, moi drodzy, tak jak przypuszczałem tutaj siano w tych belach i trawę, możemy użyć właśnie tej maszynki fajnej i rozrobnić i będziemy tutaj rzucać, ale owce tego nie potrzebują. Owce potrzebują pokarmu, więc musimy znaleźć im trawę lub siano, ale w postaci sypkiej. I tutaj mam ten fajny mój zbiorniczek, który sobie kupiłem, ale ja w nim nic tutaj nie mam. Ciekawe, czy można z niego bezpośrednio kupić. Zaraz się dowiemy, żeby chociaż przez chwilę nakarmić te nasze owieczki. Jeżeli nie, no to za chwilkę będziemy zbierać sobie po prostu trawę, ponieważ tu trochę trawy nam rośnie, to ją skoszę na szybciucha. Ale najpierw spróbujemy, czy coś w tym naszym zbiorniczku, czy coś tam jest. Nie mamy nic, silos jest pusty. Tak więc, moi drodzy, w tej chwili ja muszę skosić sobie tą trawę, którą posiadam tutaj. Chociaż kawałek, żeby wiedzieć, żeby miały co jeść. I wtedy ja sobie teraz, co ja bym potrzebował do tego? Kosiarkę. Do skoszenia. Pieniążków mam 144 tysiące, więc fajny ten zestaw byłby. On potrzebuje, jak dobrze pamiętacie ze wcześniejszego odcinka, z 240 koni mechanicznych. Tutaj modzika jakiegoś ściągnąłem, to widać ewidentnie, zobaczcie, że on wymaga mniej koni mechanicznych, więc sobie byśmy może użyli. To jest frontowy, więc na sam początek wezmę i sobie go kupię, czy wynajmę. Jaką on ma szerokość? 3 metrów, a ten ma 3,1. Ten ma 8,4, ten 3,6, bo jest pojedynczy tylko. Więc teraz bym musiał się zastanowić, jak szerokie chcemy.
Pam, pam, pam. Tu oczywiście są te najtańsze, pojedyncze. Obydwa są tylnie, ten jest taki boczno-tylni, a ten jest sam tylni. Wezmę sobie, kupię na razie ten przedni. Co on ma tutaj? Aha, takie duperelki tylko, które są mało ważne dla nas, a 500 dolców nam się nie opłaca tutaj wydawać, więc kupię sobie tego za 17 tysięcy przedniego i za chwilkę będę miał skoszone i zobaczymy, co dalej. No i zobaczcie, moi drodzy, jestem już w sklepie. Biorę sobie tą moją kosiarę na przód i tu już wcześniej też kupiłem zbiorniczek na wodę, więc sobie weźmiemy. Oj, coś tutaj nie trafiłem. No i dobra. No i teraz, moi drodzy, są dwa sposoby, jak pozyskiwać wodę. Dwa, o których ja wiem. Pierwszy to jest kupić sobie zbiornik i postawić gdzieś sobie na farmie, lecz ja tych pieniążków na razie aż tak bardzo nie chcę wydawać. Mam też początkową maszynę, ale zobaczcie, dowiedziałem się, że tutaj można skorzystać z tego bagienka i my to właśnie teraz spróbujemy zrobić. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Podobno da się wjechać tak tutaj tyłem. Mam nadzieję, że mocy mam wystarczająco, żeby wyjechać zaraz stąd. I że to nadal działa taki. Co tutaj się zawieszam powolutku, powolutku, spokojnie. Aha, bo się zaczepiłem na tej mojej kosiarce. Dobra. No i dobra, czy jeszcze? O, uzupełnij beczkowóz z wodą. Uzupełniamy. No i zobaczcie, pięknie za darmo nam tutaj napełniamy wodę, ponad 7000 litrów. Zobaczę, ile tutaj będzie potrzeba tym naszym owieczkom. Z czasem oczywiście pewnie kupi się większy zbiornik, ale na tą chwilę obecną. No i pytanie, automacik, jedziemy? Nie ma najmniejszych problemów. Nie jest to dużo. Tu mamy 150 kucy, tak więc Fędzik, jak widzicie, przy tych początkowych pracach ze zwierzętami daje radę bez problemu. Fakt jest taki, że tutaj on już ma 22 godziny prawie za sobą pracy, ponieważ jest z nami od samego początku. No i śmigamy. Ja wam pokażę. Nie będę tu wam koszenia pokazywał ani nic. Najpierw napełnię z wami wodę, żebyśmy wiedzieli, ile tej wody potrzeba tym naszym owcom. Najpierw się napiją, a za chwilę będą jadły.
No i... Aha, możemy wylać wodę w ten sposób, dobra. No i pięknie nam się woda napełnia, zobaczymy, ile wejdzie. No ulala, chyba całe wejdzie. No to zobaczmy, ile to zajęło. Woda 7300, czyli tutaj 50 owieczek potrzebuje 10 tysięcy litrów wody. Czystość mają w 100%, wydajność wejdzie w pełną godzinę, to teraz trawa i siano. Ja w tej chwili zbiorniczek zostawiam, moi drodzy, i widzimy się za chwilę. Moi drodzy, czasem tak bywa, już nie pierwszy raz, na pewno nie ostatni. Nagryweczka nie poszła tak, jak miała pójść, dlatego ostatnio co się widzieliśmy, to rozłączyliśmy sprzęcik i teraz czas zebrać tą trawkę, żeby wam pokazać, o co chodzi. Skosić skosiłem. Dobra, mamy godzinę 6:12, brak miejsca na palety w kury, niedobrze. No i to jest właśnie... No i gdzie tu? Masz brak miejsca. Co ty tu pieprzysz? Co tu się posuwa? Tak jest. No i teraz masz miejsce, nie wiem, co się dzieje. Coś się tu zepsuło. Paletka tu się robi. Nie wiem dlaczego. Brak miejsca na nowe palety jaja kury. Jeżeli też się spotykacie z takim błędem, dajcie znać. To nie o tym tu miało być. No ale nic. Mały nieporządek nam się tu robi. Wyczyszczę to do końca i ewentualnie zaraz jak dokończę ten odcinek, to włączę, wyłączę jeszcze raz i będzie wszystko wiadomo. Dobra, tak więc chyba tam coś skoszonego mam. Dlatego pokażę wam, że przy tym urządzeniu, które wcześniej używałem i kupiłem z moda do kiszonki. Czy ja tutaj zbierałem całość? Chyba nie. Ja tu całości nie skosiłem, dobra. Ale chyba coś mi tam zostało. Tu malusieńko. Całości nie kosiłem, bo zrobię misję ze skoszeniem. O, mam tutaj trochę zostało. Dlatego zobaczcie, moi drodzy. Rozkładam maszynę, daję na dół. Co jest? Musisz najpierw rozłożyć. Aha, rozłóż. Dobra.
No i zobaczcie, jak pięknie to działa, to urządzenie jest genialne i możemy tutaj tą trawkę z prędkością, tutaj widzę 20 i rośnie, 25 km chyba na godzinę, czyli to jest na pewno tańsza alternatywa aniżeli wóz samozbierający, ponieważ no, trochę on kosztuje. Tutaj ten sprzęcik był bardzo tani. O, zobaczcie, nawet dość szeroki jest, dwa naraz. I co? On tutaj w tej chwili tu siano wziął. Tu jest właśnie ten mały problem. Widać resztki tutaj miałem takie. I on już teraz nic nie będzie zbierał. Jak to zrobić? A weźmy go, złóżmy. Wyłączmy i opuśćmy. Nie, nic nie daje. Nic to nam nie daje. Siano zostaje. No dobra, nic, ale wiemy, o co chodzi. I takie zebrane sianko właśnie jedziemy zawieźć, trawkę znaczy się, jedziemy zawieźć do naszych owieczek. Tak więc raz, dwa, raz. No dziwnie tu wygląda teraz bez tego drzewa, powiem wam szczerze. Tutaj fajny lasek był. No kury już zdążyły nabrudzić, owce również, bo jednak cała nocka minęła. My im teraz sypniemy tu trochę trawy i cyk. No i zobaczmy, ile już łącznie mają. Mówię, wcześniej to już zrobiłem, teraz tylko tak szybko wam dograłem, jak to wygląda. No w tej chwili mają 21 prawie tysięcy trawy. Widzę, że tutaj mały kawałek skosiłem i w zupełności tutaj 20 tysięcy chwila, moment i uzupełniłem, tak więc to nie jest nie wiadomo co. Nie trzeba specjalnie siać trawy na polach. Między polami po prostu można sobie tą trawę skosić, ale ja oczywiście będę chciał to skosić i zapełnić ten mój silos, ten mój strych. Szybkość mnożenia tych 50 owieczek jest 19 godzin i 45 minut, czyli za 7 godzin i 15. Jest to bardzo malusieńko, dlatego myślę, że ja tutaj nie będę czekał, bo tej wełny chcemy w sumie jak najszybciej, jak najwięcej. Co prawda mam 124 900, sporo wydałem, bardzo dużo wydałem, bo dnia wczorajszego, słuchajcie, wydałem pół miliona, 227 tysięcy na nowe maszyny, 75 na zwierzęta, budowa 332 tysiące i koszt wynajmu 55 tysięcy. W ogóle to jest taki cały dzień jeszcze z tym drewnem, z końcówką drewna, tak więc no, wygląda to w ten sposób.
Tak więc dokupimy trochę tych owieczek. My mamy je czarno-białe, tak, żeby się mnożyły. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No dobra, 1500 to 10 owieczek. Czekaj, ile 50 owieczek powinno kosztować? 75 tysięcy, tak? Jak dobrze pamiętam. Potwierdź opcję zwierzęta. Anulowałem. Tak, anulowałem. Czyli łapiemy ich na 75 tysięcy i będę miał 100 owieczek. Później dokupię więcej. Oj, z jedną za dużo, dlatego robimy tak i przenieś jedną, czyli mamy przenieść drugą. Co ja zrobiłem? Dobra, nieważne, jest dobrze. Potwierdzamy. Czyli mamy teraz, moi drodzy, 101 owieczek i zwiększyła się prędkość dopiero po pełnej godzinie. Mamy 6:23, więc na szybciucha tutaj troszkę czasu przewiniemy, żebyśmy wiedzieli, ile 100 owieczek potrzebują czasu do rozmnożenia. Jest o połowę ich więcej, znaczy o 100% więcej niż było, więc myślę, że z 19 godzin powinno się zmniejszyć. Zobaczcie, cały czas brak miejsca na nowe palety jaja kury. No, będę musiał tu na pewno zresetować i wtedy będzie dobrze. No i godzinka minęła. Czas sobie wezmę rzeczywisty. 101 owieczek, 9 godzin 45 na jedną owcę. No to słabo, słabo. Tu jednak owce mają tutaj rozmnażanie bardzo słabe. Zobaczcie, już trawy brakuje, już wody brakuje, ponieważ zwiększyłem o 50 owieczek. Tak więc, moi drodzy, tak sytuacja tu wygląda. Niedługo zrobimy, no zobaczcie, tu coś się zepsuło. Niedługo zrobimy jakiś odcinek z obrządków, ponieważ tutaj zwierzęta brudzą strasznie. A ja tutaj widzę, że już kolejny odcinek się szykuje, który zacznę nagrywać za sekund kilkadziesiąt. Gotowa do zbioru kukurydza. Tak, pokażę wam, jak tutaj siejemy i jak zbieramy kukurydzę. Tak więc widzimy się w następnym odcinku. Hejo!